Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. W poprzednim odcinku bardzo dużo się działo, ponieważ był ślub, narodziny i w ogóle masakra, więc zapraszam bardzo serdecznie do oglądania, jeżeli nie widzieliście. Natomiast y, dzisiejszy odcinek prawdopodobnie będzie łagodniejszy y, i tak ogólnie, czy ja coś miałam wam tutaj pokazywać? Y, interesowała was kwestia McTinsleyównej naszej tutaj cudownej, pięknej, pytaliście się o nią, Rozalka. Rozalka jest emerytką, no i tutaj z Tony mają te swoje dzieci, które to dzieci już widzę popodrastały i wypadałoby powoli popatrzeć sobie, jak one wyglądają, ale to już nie jest jakaś taka główna nasza rodzina, więc wiecie, już odeszli w zapomnienie, a jeżeli chodzi o naszych pięknych, cudownych gejuszków, to tutaj Tomek i Valentino siedzą z Ignasiem oraz Hanią razem, a jeżeli chodzi o nasze panie, no to jak widzicie tutaj mamy już Dominika i Natalię. Dlaczego zawsze jak nagrywam musi być jakiś dziwny dźwięk? No, po prostu zawsze. A tutaj Klarysa już się starzeje dosyć mocno, a Krystal siedzi i w sumie siedzi z duchami i prawdopodobnie z nimi <laughs> dalej zostanie. I ja nie wiem do końca, czy to jest fajne i czy ona się cieszy z tego powodu, no ale jest jak jest. No a u McTinsleyów, no to Jane Brita spodziewa się dziecka, ale jak widzicie tutaj dzieci mamy dosyć dużo. No i dobra, to chyba byłoby na tyle, natomiast ja dzisiaj bardzo chciałabym przejść do naszej simki mieszkającej w Britechester, dlatego że, jak mówiłam wam, będziemy troszkę się mocniej skupiać na Gabrysi. Gabrysia, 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 chodź tu do mnie. Kochani, zmieniłam już Gabrysię Anię, zmieniłam jej fryzurę, ponieważ chciałam, że jak będzie starsza, żeby właśnie troszkę inaczej wyglądała. Ona ma niezbyt przyjemne cechy, jak wiecie, chce być bogata i też będziemy się trochę kierować przy tej postaci tymi cechami tym razem. W sensie ostatnio chyba słabo się tym kierowałam, więc teraz będziemy się kierować. Czyli materialistka zła oraz ambitna. Ona jest bardzo ambitna, no i chce osiągnąć sukces. Zmieniłam jej fryzurę na grzywkę, pomyślałam, że będzie jej zwyczajnie to pasować. Drugi strój jest bardzo nieskromny, ponieważ ma odkryte kolana, wiem, jeszcze nie powinna, ale bardzo mi się spodobał ten strój, więc myślę, że jakoś to przecierpimy, chociaż powinien być ciut dłuższy. A strój numer trzy prezentuje się tak, więc to już jest taki delikatny. Dodałam jej nawet o dziwo strój kąpielowy, bo to jest nasza wyzwolona simka, jak wiecie, ona tutaj biega, więc być może jeszcze będę ją wysyłać na, na basen, żeby sobie mogła popływać. Taka, wiecie, ona będzie mm, no inna, po prostu inna. Mówiliście mi, że u was w rozgrywkach też ci simowie tak się obracają o trzysta sześćdziesiąt stopni, jak biegają, to jest straszne. O Jezu, śnieg ci napadał. Co się stało? Chodź, zmień sobie strój, będziesz w tym nieskromnym chodziła, z kolanami na wierzchu. I teraz tak, praca. Przeprowadź wywiad z trzema simami. Czy tu jest gdzieś... Nie wiem, możesz zaprosić go do spędzenia czasu na tej parceli, bo chyba go nie ma.
O, Ronald Jones! O Jezu! Ronald, mój piękny Ronald, ty możesz przeze mnie zostać wykorzystany. Obejmij go czule.
Oh, Bemvoy!
Eee, co?
Choba Bwayo, Wilna, Simona
Przypomnij mu krępujące wydarzenie z dzieciństwa i z przyjaznych... Gdzie to jest? Jest. Rozmawia o stroju, przeprowadź wywiad.
And Fabi Frenoy. Ibani
O co chodzi? Czemu ty rozmawiasz z nim przez taką odległość dużą? Nie podoba mi się to. Gdzie jest ten gościu, który nam przed chwilą tutaj pukał do drzwi? Przecież ja go zaprosiłam i go nie ma? Archie! Aha, on sobie tutaj wszedł. E, nie, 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 Archie. Nie, nie. Ustawienia bezpieczeństwa, zablokuj komputer dla wszystkich z wyjątkiem członków rodziny. Siema, nara.
Gibbs.
I chodź, Archie. Pogadamy tutaj z tobą. Poprawisz mu humor. Ładny ten kąsek z tego Archiego, nie?
Ah, so so. Flu, Pluzo, Shaby Buli Galan.
Idź. Gabrysiu.
Hispa.
Guma.
Podejdź tu. Czy ty się zbagowałaś? Jezu, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Tutaj naprawdę... Ucz dziergać, rozmawia o zmianach w sąsiedztwie, popraw humor, ale tutaj naprawdę coś jest dziwnego. Rozmawia o stroju.
Rinishoop. Shishtawab.
Grandpa Thaba.
I tutaj z przyjaznych naprawdę muszę już iść, nie przeszkadza mi to. I przeprowadź z nim wywiad. Witam Was u Elijah. Postawiłam nowe budynki. Dwa budynki, z czego jeden jest barem, a jeden jest taką restauracją niby w stylu lat pięćdziesiątych. Jedno i drugie jest teoretycznie w stylu lat pięćdziesiątych, więc chciałabym tam sobie pojechać z naszym Elijahą, ponieważ Elijah, jak wiecie, troszkę jest... A gdzie ty masz swoją sąsiadkę? Dlaczego nie masz znajomych? Przecież znasz ją, rozmawiałeś z nią, więc jak możesz jej nie znać? O co ci chodzi? Odwiedź Sima o imieniu Kot? Ty znasz kota, ale nie znasz... Yy... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wezwij Sima poprzez nazwę Gabriela. Albo wiecie co, nie, bo nie wiem dokładnie, jak ja to mam tutaj wpisane. Wykaz wszystkich Simów bez duchów. Yy, I no nie róbcie sobie jaj, przecież ty Gabrysię Annę znałeś, więc dlaczego jej teraz nie znasz? Mm, to jest jakaś taka komedia? O, Joanna. Joanna zepsute C C. Doris Cuthbert. Emil Clinton, Ignacy. Nawet służba jest, wszyscy są.
Się typiarze z Gwiezdnych Wojen to mnie rozwalają w tych Simsach. Muszę te zepsute C C powywalać, a mi się nie chce w ogóle w to wchodzić. Mam taki... Jezu, mam takie lenistwo, jeśli chodzi o Simsy i sprzątanie. Kiedyś non-stop to robiłam, teraz już mi się tak nie chce, ale muszę przysiąść do tego, bo mam taki stary C C. A nie ma potrzeby trzymać starych C C, których się nie używa, nie? Jaka Dorota Cambridge jest piękna. Uuu, jest piękna Dorota Cambridge. Ale gdzie jest moja simka? Jest Gabriela Anna McTinsley. Dlaczego ty Gabrieli Anny McTinsley nie znałeś? To jest w ogóle jakieś chore. Przecież ty z nią siedziałeś, gadałeś, przyjaźniliście się. Nie wiem, coś się tutaj pochrzaniło, że on nie ma w ogóle żadnych znajomych. Zabawne powitanie, znudzona, rozmawia o zainteresowaniach z nią. Wiesz co?
Exoy Mipum.
Yy...
Roger out.
O zmianach w sąsiedztwie, cokolwiek, bo ona jest jakaś... A gdzie ty idziesz? Nie, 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 wiem gdzie idziesz. O, kochana, ustawienia bezpieczeństwa, zablokuj komputer dla wszystkich z wyjątkiem członków rodziny. Nie będziesz tego dotykać. Oczywiście, że polazła tu. A dlaczego to dotykasz? Rozmawiaj o wartości nieruchomości. Cokolwiek, bo ja chcę z tobą wyjść. Ty mnie tutaj wiesz. Nie, nie dotykaj tego komputera. To jest denerwujące z tym komputerem.
Ugalan. Glara.
Powiedz dowcip o pingwinach. W ogóle dlaczego oni dali możliwość ludziom dotykania komputera? Jakby mi ktoś wbił do domu i dotykał mojego komputera, to yy, tak szybko jak wbił, tak szybko by wybił.
Yatsa. Nico Pifarpase.
W sensie wywaliłabym z domu.
Drobus Varric.
Ah. Yaug.
Grump.
Czemu ona jest spięta?
Shomba Falaru.
Ah.
Subao. Pla.
W miejscowych łowiskach, wiesz, ty miałeś z nią mieć dobre relacje.
Next up, Lana Diola. Wabarani.
Miałeś
Uh huh.
Beret.
ją zabrać w niedzielę do knajpki, popraw humor.
Subane.
Kuya Pelif.
Ah, Bonza.
Hibine.
Modlitwy potrzeby uszczęśliw muszę mu zrobić, bo on się nie wyspał.
Linoff. Kissib. Oh.
Przeze mnie, bo zaprosiłam Gabrysiannę, bo się zdziwiłam, że jej nie znam.
Jeffanaku Manaku. Ine.
Hiba. De Arf.
Znowu ta ryba.
Ah, Vadish. Brenkavint. Fina.
Uh, Supta.
Wevo Imbo.
Uuu, jest zła, nie lubi pochwał, przeproś ją.
Yafra.
Czemu ty zrobiłeś coś, że ona cię nie lubi? Patrz w chmury. Gdzie ty idziesz? Skłam na temat kariery zawodowej? Ty masz jakąś karierę zawodową w ogóle? A w ogóle wiesz co? Nie, bo to jest jakaś komedia. Ja stracę pół dnia na rozmowę z nią, zamiast się wybrać tam, gdzie chciałam się wybrać. A chciałam się wybrać do B B, ponieważ do B B właśnie tutaj mam taki fajny, yy, taką fajną restaurację. I z Gabrysią Anną idziemy. Ale dlaczego? Nie wiem, przecież on wbijał na odcinek, ja go nie podmieniałam. Więc o co chodzi? Nie wiem, jakoś mnie nie lubi ta gra ostatnio.
Ah.
Powiedz dramatyczną historię.
Chipwa.
I jest nagi pan! Jakże fajnie. Szukamy sobie miejsca, ale kochani, restauracja prezentuje się tak. Jest naprawdę całkiem spoko. Dwupiętrowa. Dosyć dużo miejsca. I my sobie weźmiemy może... Poproszę o stolik. Zofię Wojewodę.
Nosa.
Wabadens?
Ale tu jasno. Bez przesady. Wyłączymy kilka świateł. Są aż prześwietleni. No.
Uh-huh.
Zapytaj o zawód.
Seven A? Chiffa! <laughs>
Żartuj o politykach. Parodiuj innego sima. Ty masz tutaj plany.
Wixona Zarspa.
Jeszcze o tym nie wiesz, ale masz.
Zopi. Bratanu Sminchi.
Ah. <laughs>
I zamów do stolika.
Boy Bigranoy.
Pilpin!
I do stolika co my sobie zamówimy? Sok z lodem, słodka pikanteria, cappuccino, macchiato sobie weźcie. A czemu by nie? I do tego... O matko. Jakieś ciacho, nie? Baton cytrynowy? Tiramisu?
Boship. Shibi. Jabina. Pima.
O, ona wygląda jak jego mama. To jest dziwne, że oni wszyscy się pojawiają, jakby nie mogli inni simowie przyjść, tylko cała rodzina.
Sabimi.
Wszyscy, którymi gramy, wszyscy muszą zawsze tutaj przychodzić.
Ruhana Deloba.
Nie powiem, co usłyszałam, co ta simka mówiła, bo mi ograniczą.
Dimisomas.
Co się stało? Dlaczego was zbagowało? No nie mów mi, że...
Taba Fondo.
To my coś dostaniemy w ogóle?
Inlet. Kiarba Uchima Tisalu.
Żartuj o modzie.
Varpanaya Bonengraba.
Znaczy to jest dobre pytanie, bo może są zbagowane te restauracje i ja nic nie dostanę. Tutaj non stop simowie się bagują, widzę. Materialistka.
Albo Yorib.
Możesz z romantycznych jej pochwalić wygląd? Patrzcie, jak romantycznie. No ale też plany są zacne. Gabriela, Anna, obściskuj się z tą osobą, jak widzicie. Więc chodź, romantyczne. Pierwszy pocałunek. Ej, ty, sio, wróć, to jest tak ładnie. Jezu, gdzie idziesz? Mm. Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty idziesz? No kurde, żebym ja musiała się tak męczyć, żeby Sima pocałować, to to jest jakaś, nie wiem. Całuj dłonie.
Varobi.
Gabriel, spodobałaś mi się już od pierwszego dnia, kiedy cię zobaczyłem.
Oh. Bahira Imibi.
Flirtuj.
Lina. Uh, Farasa.
O, jest, jest, jest właśnie, bo ja chcę pierwszy pocałunek tutaj, no. W takim romantycznym miejscu. Dajesz.
Sebna.
Ale on ma nosek piękny. Uwielbiam go. No i mamy to. Pierwszy pocałunek.
Oh, Nahara.
Wixu.
Yaba.
Piękny, piękny. Ale on chciał się jeszcze z tobą obściskiwać. Gdzie idziesz? Nie uciekaj. Że ona ucieka. Ona chyba tak pierwszy pocałunek i ucieka. I nie będę z tobą rozmawiać. Zawstydziłam się. A w duszy he, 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 he. Dobrze, dobrze, fajnie jest to. Podoba mi się to. No tak wygląda, jakby uciekała przestraszona, nie? Że, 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 że co to się stało? O nie mogę, dotknęłam męskich ust. O nie, o nie, o nie! Dobra, to teraz lecimy do kolejnej rzeczy. Bo to nie jedyny wątek dzisiaj, który chcę ograć. Ponieważ Elijah to jedno, ale pamiętajcie, że mamy jeszcze Archiego Bennetta. A Archie Bennett też ma swoje plany w stosunku do naszej Simki. Chodź, zaproś tutaj. Gabrysiu, wbij do mnie teraz. Zapraszam cię na kolację romantyczną, piękna Gabrielo.
Flix.
Podaj kolację, wiesz co, może nie, tylko telefonem na korbkę zamówimy Uber Eats lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych. Bo ty nie sądzę, żebyś coś dobrego ugotował, więc zamów dowóz. I jedzenie w mig. I bardzo poprosimy o jakieś takie super jedzenie. O, zupa z małży, spaghetti, nie wiem, no to spaghetti nie jest super, ale niech będzie.
Jest Gabriela Anna. Zaproś do środka.
Whitney.
Uuu, co się dzieje?
Philibok?
Cześć Gabrielo, witam cię bardzo serdecznie.
<laughs>
Chodź tutaj z romantycznych, delikatnie z nią poflirtuj.
<laughs>
O, Gabrielo, jesteś dzisiaj wyrywana przez dwóch przystojniaków, nie?
Becky
Popraw humor.
Lenarg.
I z romantycznych jej wręcz róże.
Uriza. A break Lemtim. <laughs> So Chimsabavi. <laughs>
Boona. Wibis.
Froom. Huh.
O, jedzenie przyszło.
Shun Yarba Chaps.
O,
Chima. <laughs> Moosh.
jest róża.
Hmm. Camus. <laughs> Absum. No. Ain't a prep.
Doing.
No.
Poczekaj, bo jedzenie przyszło. Nakryj do stołu eleganckie nakrycie obwódki. Nie wiem, co się wylosowało, ale nakryj.
Salufa Jubsa Elofim. Oh.
Nie, nie rozmawiaj z nią.
Branka.
Ebaziric.
I chodź, rozpakuj torbę z dostawą.
Wanna
I w wyposażeniu to mamy, więc leci jedna porcja tu, druga leci tu. I chodź, bo zrobimy, żeby było tak super romantycznie, to tutaj powinny być świece jeszcze. Takie piękne świece jakieś, wiesz. Klimat, że mrrr i te sprawy.
Fesh.
Czemu one się nie świecą?
Khalifa.
Hej, nie, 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 ja takich świec nieświecących się ja nie chcę. Ja chcę świece świecące się. To jeszcze raz. Możesz to zjeść z nami? Zjedz to. Ej, nie, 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 no weź tu usiądź. Dodaj do grupy. Usiądź razem. Ale zjedz to.
Onalabif.
Nie chcesz jeść?
Volshka.
Pochwal strój chociaż.
Uh-huh, uh-huh.
Jest to taki romantyczny posiłek.
Fatamoy.
Ja nie wiem.
Hebeni Sycophus.
Nie ma czegoś takiego zachęć do zjedzenia jedzenia?
No. Ain't a preps too late.
Nie ma, ona sama z siebie tego nie zje niestety.
<laughs> Wavu. <laughs>
Okaż niepewność. Że to ty nie wiesz, czy taka piękna kobieta będzie chciała z takim nieładnym tobą być, czy coś w tym stylu, wiecie, nie? No gdzie jest to? To chociaż narzekaj na życie uczuciowe.
Miko. Yanifel. Sahib System.
I chodź tutaj mm, z romantycznych, wyznaj jej zauroczenie.
Frena da Young.
Yep. Pima. Blashu. Orga.
O, nie skrzyczała cię, ucałuj dłonie.
Razinu Sminchi. Barlene Yorid.
Archie, dajesz, dajesz.
Broody Vibadeso.
Przejmujesz inicjatywę.
Oh. Mwah.
Ooh.
Pochwal strój.
Biba. Darba.
Kobieta w spodniach to jest coś, co mnie kręci.
Yeah. Uh, Farasa. Yelzif Boiki.
Flirtuj.
Oh, Garit.
Pochwal wygląd.
<laughs> Serga Blue.
I obejmij ją.
Huh?
Oh.
Oh, Zargala.
Savara.
I chodź, pierwszy pocałunek przy tej romantycznej kolacji, której nie zjadła, bo była zamawiana.
Bekula
Może dlatego nie zjadła.
Sanahoy.
Kto wie w sumie.
Shefflet. Abinor.
I mamy to! Chodź, pochwal wygląd.
Oh.
Uh-huh.
Popraw humor.
Yibs.
Bo tutaj jest chemia między wami.
Ranga.
Olbrzymia.
Goo.
Vadish.
Biba. Darba.
Nie to, co ucieczka przed y, Eliją.
Oh, Kimba.
I chodź tutaj, jeszcze raz ją pocałuj.
Oh,
Tiranga.
Wiesz, to musi być takie... No właśnie.
Ah.
I chodź, idziesz zrobić z nią barabara.
Bogendro.
Pod wpływem chwili.
Ah, uh, Yibs.
I teraz tak, kochani, bo Gabriela Anna to jest taka simka, wiecie, mm, jakieś, nie wiem, staroświeckie zasady, czy coś, co ją nie interesują w ogóle. Dla niej to jest przezabawne i prześmieszne, żeby ktoś w ogóle jakieś zasady chciał mieć i w ogóle. W sensie to nie jest złe mieć zasady, no ale wiecie, ona jest taka kobieta wyzwolona, cytując klasyka. No i do tego jej bardzo, bardzo się podoba to, że dwóch mężczyzn jest nią zainteresowanych i właściwie w ogóle z tego powodu nie jest jej przykro. Aczkolwiek ten swój pierwszy raz pod wpływem chwili z Archiem Bennettem. Tylko mam nadzieję, że z tego żadnego dziecka nie będzie. Błagam. Bo ostatnio jakoś nie wiem, ja nie chcę i wtedy... A może nie powinnam była tego mówić, bo powiem, że nie chcę i się okaże, że będzie. Ale w skrócie, Gabriela Anna postanowiła, że skoro dwóm panom się podoba, to przecież może się z dwoma umawiać, co za problem, nie? Kto tam będzie wiedzieć. Ale z żadnym tak naprawdę w związku ona jakimś nie jest, nie? Tylko jeden myśli, że jest z nią i drugi myśli, że jest z nią. A ona, wiecie, tylko nie mów nikomu, co by moja reputacja nie cierpiała. I chodź. Zrób sobie, idź sobie. Było barabara, a teraz zmykasz do domu. No bo co ja będę zostawiać? Zostawać z jakimś typem. Było co było, lecimy dalej. Podczas powrotu do domu Gabriela Anna zobaczyła, że Elijah, przed którym uciekła, stał pod drzwiami.
Glaive Narza.
Więc przyszła mu poprawić humor, ucałować dłonie. Elijah, to nie tak.
Mubna.
Zestresowałeś mnie tym swoim nagłym pocałunkiem, ale tak, mój drogi, podobasz mi się. Fajny jesteś. Nawet bardzo fajny.
Boya.
Wręcz mu różę. Tę różę, którą dostałaś, to teraz jemu wręczysz.
Uh-huh.
No i proszę bardzo, lecimy w kolejne barabara.
Gana Glaive. Yeah.
Schwabi Fars.
On jest romantykiem biedny. Ale chyba jeden i drugi jest romantykiem.
Yes.
No ale ten dostąpił zaszczytu pójścia do Gabrieli Anny. Będzie mógł na noc zostać. Tylko błagam, nie chcę z tego dzieci, bo to by mi burzyło koncepcję. No to możesz sobie, Elijah, już pójść. Co ty tutaj masz? Jeszcze jedno chcesz barabara? O nie, naprawdę? Nie, bo ja się boję. Nie, no wiesz, nie. Muszę dawać to postaraj się o dziecko, bo to jeszcze wbrew zasadom jest dawanie czegoś innego. No, ale wracając do tematu, kto się domyślił, to się domyślił, kto się nie domyślił, to się nie domyśli i teraz wie. Nasza Gabriela leci na dwa fronty, ale to nie chodzi o to, że ona się chce ustatkować z którymkolwiek z nich. Oj, co to, to nie. Gabriela, Anna po prostu potrzebuje jakiegoś tam towarzystwa i rozrywki. A jakieś miłości, to, to, to wiecie, to nie dla niej, nie dla niej, nie dla niej. Także
Abadola.
ty idź sobie, nie będziemy żadnego robić kolejnego barabara.
Samba.
Na wszelki wypadek zrób sobie test ciążowy, bo ja, ja wolę wiedzieć. No, o Jezus Maria. Kamień z serca i wykąp się. I kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku dziesięcioleci. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram jak zawsze dla was w opisie.
Oh.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Arfanaya.
O, jak słodziutko.
Nabatine.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie przede wszystkim odwiedzić Instagrama, pamiętajcie o odwiedzeniu naszego serwera na Discordzie, gdzie naprawdę dużo się dzieje. I trzymajcie się cieplutko wszyscy. Cześć!